Szukasz idealnego oświetlenia, które stworzy wyjątkową atmosferę w Twoim wnętrzu? Mamy coś, co na pewno Ci się spodoba. Poznaj taśmę LED Premium 12V DC 2700 Kelvinów od Design Light. Rozwiązanie, które sprawi, że Twój dom stanie się jeszcze bardziej przytulny. Taśma LED Premium 2700 Kelvinów to źródło światła o bardzo ciepłej barwie, które doskonale nadaje się do tworzenia przyjemnego, relaksującego nastroju. Sprzyja odprężeniu. Delikatne, ciepłe światło pomoże Ci odpocząć po długim dniu, zmniejszy zmęczenie oczu i wprowadzi harmonię we wnętrzu Twojego domu. Idealne do salonu, sypialni i strefy wypoczynkowej. Podkreśli elegancję mebli i dekoracji, tworząc wyjątkowy klimat. Jeśli chcesz nadać swojemu wnętrzu wyjątkowy charakter, koniecznie odwiedź designlight.pl.